Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj zaproponuję Państwu przepis na bakaliowiec z brzoskwiniami. Ciasto jest bardzo proste do zrobienia, także zaczynamy. Do ciasta będę potrzebować trzy szklanki mąki. To są szklanki, które mają dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Kiedyś w starych przepisach, jak pisało szklanka, to było dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Jeżeli chodziło o kostkę masła czy margaryny, to było to dwadzieścia pięć deko. Dlatego o tym zawsze trzeba pamiętać, jak oglądacie stare przepisy. I tu są trzy szklanki mąki, dwadzieścia pięć deko masła, dwie łyżeczki proszku do pieczenia, łyżeczki małe, ale takie łyżeczki, nie takie płaściutkie jak teraz są robione, też tak jak kiedyś były. Cztery żółtka, cukier waniliowy, łyżka cukru duża stołowa, dwie duże łyżki śmietany gęstej, ja mam osiemnastkę, łyżeczka kakao. I to jest wszystko na zrobienie kruchego ciasta. A do nadzienia potem będą potrzebne powidła śliwkowe. Ja mam akurat tutaj cały słoiczek, ale cały na pewno nie pójdzie. Mogą być też, yy, może być dżem wiśniowy. I te cztery białka, puszka brzoskwiń, ja sobie już pokroiłam w kosteczkę. Taką dużą puszkę brzoskwiń miałam. Garść rodzynek, duża garść. Orzechy włoskie. Ja miałam takie fajne, bo miałam już obrane bez skóry, pokroiłam sobie je w kostkę. I osiem łyżek cukru. Na każde białko będzie potrzebne dwie łyżki duże stołowe cukru. Takie duże łyżki. I zabieram się do pracy. Zapomniałabym o najważniejszej rzeczy. Ja tutaj mam przygotowaną blaszkę. Taką fajną, którą się otwiera, trzydzieści pięć na dwadzieścia cztery centymetry, ale możecie też sobie w takie zwykłe prostokątne blaszki dać, też wyłożyć papierem wtedy wszystko do góry i z papierem potem fajnie się to ciasto wyciąga. trzydzieści pięć na dwadzieścia cztery centymetry tu jest. Wsypuję mąkę, proszek do pieczenia, cukier waniliowy, cukier, śmietanę.
Masło i żółtka. Kakao zostawię do, na końcu, bo do dwóch, jednej części będzie dodane tylko kakao. Całe ciasto będzie białe. I teraz ciasto bardzo dobrze muszę wyrobić. Ciasto jest dobrze wyrobione. Teraz je rozwałkuję, uformuję i podzielę na trzy części. I teraz tak. Ten rulon, nieważne jaki sobie długi zrobicie, po prostu przekrawamy na pół i tą drugą część jeszcze raz na pół. Ta pójdzie na blaszkę od razu. Tutaj do jednej dodam kakao. Wymieszam to bardzo dobrze. I to będzie ten ciemny kawałek. I teraz tak. Normalnie powinno się te dwa mniejsze kawałki na dwadzieścia minut wstawić do zamrażarnika. Ja tego nie robię. Potem się ściera na ciasto. Ja nie robię, ponieważ ja sobie skubię takie kawałeczki od razu na ciasto, takie mięciutkie. Szybciej się to robi i wierzcie mi, że ciasto wychodzi rewelacyjne. Także jak wolicie, albo sobie możecie zmrozić te dwa mniejsze kawałki, ten i ten ciemny, albo po prostu tak jak ja to robię. Tak, jest gotowe. Teraz ten kawałek rozwałkuję na foremkę, żeby się zmieściło.
Tak, i gotowe. I teraz smaruję całość powidłami. Ciasto fantastycznie się też nadaje na święta. Takie z bakaliami, jak mazurki. Naprawdę bardzo, bardzo dobre jest. I możecie też zrobić zamiast brzoskwiń, to można dać jabłka starte albo taki mus jabłkowy. Też jest wypróbowany przeze mnie, bardzo fajnie to wychodzi. Kilka łyżek powideł mi zeszło. Teraz wysypuję brzoskwinie.
Oczywiście, żeby soku nie było, trzeba je najpierw odcedzić, bo już one są mokre same w sobie. To teraz wysypuję rodzynki i pokruszone orzechy. I teraz sobie wezmę pół ciasta białego, pół ciasta ciemnego i wysypię sobie po całym cieście. Ja sobie tak będę to kruszyć, skubać. Mówię, jak chcecie, możecie sobie trzeć. Dla mnie ta wersja jest wygodniejsza i szybciej się robi. I ciemne ciasto w ten sam sposób. I teraz ubiję pianę z białek i wyłożę na ciasto. Wlewam białka, wsypuję cukier i miksuję.
Wszystko ładnie stoi. I ważne jest to, żeby właśnie tak ubić pianę. Nie najpierw ubić białka i potem dodać cukier, tylko razem białka z cukrem właśnie ubijać. I teraz włożymy pianę na nasze ciasto. I teraz znowu na tą pianę poskubiemy sobie ciasto. I ciemne, i białe.
I oczywiście, jak to ja, zapomniałam powiedzieć, ja będę tutaj na końcu, jak się upiecze, obsypywać cukrem pudrem, ale można też zrobić polewę czekoladową albo lukier i polać całe ciasto. Ja zawsze daję cukier puder. Ono już teraz ładnie wygląda. A po upieczeniu, jak smakuje, to jest po prostu rewelacja. I teraz wstawiamy do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni, góra-dół. W przepisie oryginalnym jest, że piec około godziny, ale mi zawsze około czterdziestu do czterdziestu pięciu minut wystarcza i ciasto jest gotowe. Także musicie u siebie spróbować. Jak ta kruszonka już zawsze jest taka przyrumieniona, bardziej taki ma złoty kolor intensywny, to ciasto jest wtedy gotowe. Także na czterdzieści pięć minut, sto osiemdziesiąt stopni, góra-dół w moim przypadku. Ciasto się upiekło. Piekło się czterdzieści pięć minut. Teraz posypię cukrem pudrem. I tak jak już mówiłam, można cukrem pudrem, polewą czekoladową polać albo lukrem. I zanim polejecie lukrem, możecie jeszcze na to posypać żurawinę <clears throat> suszoną, taką kandyzowaną. To już będzie w ogóle rewelacja. Tak jak mówię, ono jest fantastyczne na święta wielkanocne. Tak, i teraz zostawię troszeczkę, żeby przystygły, potem pokroję. Tak.
Proszę, tak się prezentuje. Mm. Coś pysznego po prostu. To jest niebo w gębie, dosłownie. Fantastyczne. I te bakalie, i brzoskwinie. Polecam, spróbujcie sobie upiec się takie ciasto. Smak jest po prostu niesamowity. Królewskie ciasto. Za dzisiaj bardzo dziękuję. Życzę smacznego i zapraszam Was ponownie na kolejne moje przepisy. Do zobaczenia.